Idziemy do Adasia. Zobaczyć, czy się wyspał. I co tam, Adaś, u ciebie? Wyspany? Czy jeszcze sypiasz? Jak się śpi? Wygodnie? No, Adaś w stanie spoczynku.
Alkohol.
Co?
Alkohol.
Alkoholu byś się napił? No. A wiesz, że we Wrocławiu jesteś?
Wow.
No. Na przejażdżkę. Masz piciu, piciu. O. Wiesz, że we Wrocławiu jesteś.
No.
No. W podróż.
Zdrówko.
Zdrówko. Pij, soczek dobry.
Już. Dobra. Odbiór.
Dziękuję.
<laughs> No, odpoczywaj. Odpoczywaj, chłopie.
Na razie odpoczywam.
No, ja ci gaszę światło, odpoczywaj, tak? Może być?
Spoko.
No. My jesteśmy tam w drugim, co nie? Jak coś, jak się obudzisz, to do nas dołączysz, co nie?
Oczywiście.
O.
A mi nie przeszkadza światło do domu.
Światło?
Nie przeszkadza.
Światło ci nie przeszkadza?
Nie, spoko.
No nie wiem, to ja tam... Wiesz. O. O.
Ale oczywiście oszczędność trzeba być, nie?
Jaka oszczędność? <laughs> Jaka oszczędność?
Wiesz, oszczędność trzeba... Bo oszczędność musi być.
No.
No.
Mówisz?
Pewnie. Wiesz, bo to jednak
Ale nie na wakacjach.
nie oczywiście, ale oszczędność. Jak mógł ciebie prosić, nie?
No.
Wiesz.
Ale ty lubisz zgaszone światło, czy nie zgaszone światło?
Nie, no wiem, to gazganie.
Bo widzę oczy za... Aha. Bo widzę, zasłaniasz się kołderką, to znaczy, że nie lubi światła.
Ale wiesz, ale jak sobie zrobili, to wiesz. Gasnoje było, nie? A podobno nie też. Everything is cat.
Już 4 godziny już sypiasz. Widzisz, jak ci dobrze?
Ale. O. Dobra, okej. Paweł, jak tego to?
No.
Jak to? Dzwoń, jak będę lać.
<laughs>
I idziemy.
Kogo mają lać?
Pawełku,
No.
będzie gada.
No a jak? A jak ma być? Jak zawsze.
Będzie
Tutaj jak w domu. Nawet może lepiej jak w domu.
Tak trzeba prowadzić bezstresowe życie.
I bezdomne życie.
No.
Chcę, żebym miał swoje życie, ale
No. Co by ci potrzeba było beztroskiego życia?
do własnego życia ty chcesz mi tutaj mieszkanie dał to wszystko.
No.
Kurwa. Czekaj, mówię, że kobiety, o, kobiety.
Mhm.
Ale kobiety nie ma. I co tak no.
Dawaj, Janek. No. I śpij, wypoczywaj sobie.
Tylko daj mi tobie zapalić.
A dam ci zapalić. Już. Damy zapalić. O. Tu masz popielniczkę. Tu masz giftora. Tu swoją zapawarę. Odwrotnie papierosa, bo długo nie popalisz. No. I kto tu ma majorkę?
No,
No jakby, no traf do celu. No ciągnij. O, lepiej, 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 lepiej jest. Masz. Jak przypalisz kołdrę, to się wyrzuci.
nie no, przestań. Ja jestem uczciwym gościem, także
Nie, spoko. Ale mówię, jak by się tak trafiło, syn. To już na koniec się i tak wyrzuci.
powiem.
No.
Ja nigdy w życiu, wiesz, w głos, słuchaj, jakoś się szanuję i bardzo szanuję.
No. Spoko, ja też cię lubię i wiesz. To jest inna rozmowa między, jak my się spotkamy, sobie przyjdziemy, nawet tego nagramy i coś pogadamy.
Możemy sobie porozmawiać
Tak, my jesteśmy z innej gliny. Nawet, no. I właśnie tym pokażemy, że jest inaczej.
i mi nie mów, że ja ci tam przypalę kołdrę czy coś, bo ja ci takie rzeczy nie zrobię.
Ale to nie moje.
Ja nie jestem pijany, to jestem.
Już pospałeś trochę, dobrze jest. Gorzej wyglądałeś wcześniej. Teraz to już,
Teraz to jest bojeczka, nie?
no, na takie zerowe wchodzisz, no. Jeszcze jest zaspany, ale żywy.
Ale to jest Jezus Jezus. Ale jakby
A miło się chociaż spędza czas?
pewnie.
No. To jeszcze nie koniec atrakcji.
I ja
To nie koniec atrakcji.
tobie bardzo dziękuję.
Ale nie, właśnie nie dziękuj. Za co ty dziękujesz? To jest, Adaś, normalna rzecz. To jest normalna. To nie jest, że jest jakąś gwiazdą czy coś. Jesteś człowiekiem. A nie traktują cię jak gwiazdę. Sam wiesz. Jakby, no trochę więcej dla człowieka, człowieczeństwa. Moim zdaniem. O. Tak jak z nami sobie przyszedł w gości, to jest pamiątka moja dla ciebie. Tak jak byłem na samym początku.
Ja dziękuję, że mnie zaprosili do domu.
Ale kurde, to jest dopiero początek, bo się wyspałeś. Jak się wyśpisz, to dopiero zapraszamy do pokoju głównego. Zjemy sobie kiełbaski na gorąco, kurde, coś się, wiesz, normalnego piwa człowiek napijesz, a nie jakieś ciapalapa. To wiadomo.
A tu jeszcze coś. Ale
<laughs> To nie jest, że tylko śpimy i pijemy. <laughs> To trzeba jeść.
Ale ja mam tutaj, dziękuję tobie, żeś mi dał tutaj.
Chłopie, ty powinieneś mieć o wiele więcej dla siebie. Sam wiesz, oglądałem też cię nieraz i poprzez to, że to
Pawełku,
oglądałem, widziałem, to dlatego chciałem przyjechać i pokazać, że inaczej to jest niż tak jak jest. No, powinniście mieć moje życie normalne.
i to
A macie to, co macie. Jesteście fajnymi chłopakami, tak jak ty. Ja waszą trójkę taką mam, co lubię i zawsze tego. To byłeś ty, Staś, jaki był, ale Staś i Łysy. Nawet Kazika lubiałem. On był taki, jaki był, ale Kazik też był, potrafił być szczery. Nie bał się i potrafił być też szczery. Do bólu. I za to go lubiałem. Chociaż był jaki był, każdy wie, ale lubiałem go.
ty, jaki był, to był, nie? Ale był Stasiu, wiesz. Nie, ja za tego.
Popielniczka w piwie zero. Jak lepiej? Już poczucie? Samopoczucie?
Samo poszli to już lepiej. Tylko puść ty te moje bagdale. Możesz?
Rzeczy?
Nie.
Jeszcze raz. Po co? Mam
Nie. Smerfika tego.
No.
Dasz radę puścić?
Czy wości już nie ma wości. Mieliście chociaż gdzie spać, jak was wyrzucali cały czas. Tam była miejsca, ile tego miejsca, to jak willa była.
Było miejscówka.
Mhm.
A teraz już nie.
I to jeszcze na takich obrzeżach, że się nikt nie wtrącał. Można było.
A teraz już nie.
Teraz to już każdy widzi, gdzieś po ulicach, po krzakach.
A ty myślisz, tak, żebyś wiedział. Spają. Zobacz, za Biedronką spają. Materac mają, spają. Ale jak spada, to jest chuje.
Mhm. Dziury przecież.
Wiesz, o co chodzi.